Drogie dzieci moje, przychodzę dzisiaj do was z miłością i nadzieją. Chcę przypomnieć wam, że jestem waszym ojcem, który kocha was bezgranicznie. Bez względu na to, jakie decyzje podejmujecie, jakie drogi wybieracie, zawsze jestem z wami i czuwam nad wami. Często zdarza się, że zapominacie o mojej obecności w waszym życiu. Zajmujecie się swoimi sprawami, uciekacie w światową rozrywkę, zapominając o tym, co naprawdę ma wartość. Przychodzę do was dzisiaj, aby przypomnieć, że ja jestem waszym najlepszym przyjacielem, który zawsze jest gotów wysłuchać waszych modlitw i odpowiedzieć na nie. Nie musicie się bać pytać mnie o pomoc, ponieważ ja zawsze jestem tu dla was. Kiedy odczuwacie ból, cierpienie, samotność czy smutek, ja zawsze jestem gotów przyjść do was i podzielić się z wami waszymi ciężarami. Niech moja obecność da wam siłę, abyście pokonali wszelkie trudności i wyzwania, które spotykacie na swojej drodze. Pamiętajcie również, że zawsze możecie wrócić do mnie, niezależnie od tego, jak daleko od mnie się oddaliliście. W moim sercu zawsze jest miejsce dla was i moja miłość jest niezmienna. Jeśli zawsze trwacie w mojej miłości, będziecie odkrywać piękno i wartość waszego życia. Proszę was, abyście w tym czasie, kiedy wiele ludzi odrzuca Boga, ukierunkowali swoje życie na mnie. Szukajcie mnie we wszystkim, co robicie, kierujcie swoje myśli i serca na mnie. Cieszcie się moją obecnością i dajcie mi szansę nauczenia was, jak kochać i służyć innym. Błogosławię was i zachęcam, abyście kontynuowali swoją drogę w mojej miłości. Z miłością Bóg Ojciec.